Spotkaniu z cyklu Muzyczna Integracja Społeczno-Kulturowa.
Pani za wszystkich nie mówi.
Dziś chciałem Państwu troszeczkę przybliżyć muzykę ludową. Zapraszamy serdecznie kolejnych uczestników naszego spotkania. Jak zwykle tradycyjnie jesteśmy w transmisji online.
Słuchamy pana, a nie pani.
Witamy. Proszę Państwa, muzyka ludowa kojarzy nam się z akordeonem, oczywiście, instrumentem, na którym ja gram, ale ma swoją tradycję.
No to ładnie.
Chciałem Państwu ogólnie powiedzieć o niej. Takie ogólne informacje dotyczące muzyki ludowej i naszych artystów polskich, którzy uprawiali tę muzykę, którzy zapisali się w naszej pamięci. Muzyka ludowa, jeden z najstarszych przejawów kultury duchowej każdej grupy etnicznej, czyli dotyczy wszystkich narodów, społeczności, wszystkich w ogóle ludzi. Miała związek z codziennym życiem religijnym. Przetrwała na wsi, czyli wieś będzie tym miejscem trwania tej muzyki. W miastach funkcjonują profesjonalne zespoły specjalizujące się uprawianiem muzyki ludowej. Śpiew, akompaniament instrumentów ludowych, proszę Państwa, i taniec, bardzo ważna rzecz. Ich występy nadal cieszą się popularnością podczas większych miejskich, lokalnych imprez masowych i uroczystości. Muzykę ludową charakteryzuje znaczna wielość wersji, naturalna skłonność do tworzenia wariantów. Lud tworzył własne melodie, ale też przekształcał inne melodie stosowane do własnych wymagań, stosownie, przepraszam, do własnych wymagań i okoliczności. Tak jest. Przekazywana była drogą zapamiętowania, a nie zapisu nutowego. Tutaj mamy do czynienia z pewną tradycją, która była przekazywana z pokolenia na pokolenie, a niekoniecznie miała ten zapis nutowy. Proszę Państwa, co ciekawe, Filip Tak opracował trójkąt aksjomatyczny, na którego wierzchołkach tego trójkąta znajdują się trzy rodzaje muzyki. Muzyka ludowa, poważna i rozrywkowa. To takie trzy rodzaje. Muzyka ludowa w tym podziale ma z rozrywką wspólny tylko brak rozbudowanej teorii, w tym estetyki, a z muzyką poważną brak masowej dystrybucji. Cechy typowe wyłączne dla muzyki ludowej to wykonywanie przede wszystkim przez amatorów, główny sposób utrwalenia i dystrybucji, przekaz ustny, typ społeczności, z którą jest związana, to jest ziemiański typ, proszę Państwa. Sposób finansowania we współczesnym świecie pozagospodarczy, a nie publiczny czy wolnorynkowy.
Oraz głównie anonimowe autorstwo. Wiele z tych utworów ludowych, proszę Państwa, było anonimowych twórców. I zagram Państwu teraz przykład takiego utworu, a będzie to oberek, proszę Państwa, spod Grójca.
To czekamy.
Tak więc tutaj z naszych regionów oberek spod Grójca, proszę Państwa.
O, to blisko.
Chciałem zwrócić uwagę na budowę oberka, bo oberek składa się z trzech części.
O, jak pięknie.
Tylko bardzo ważne jest powtórzenie tych części, że pierwsza część powtarza się dwa razy, prawda?
Mm?
Potem druga część jest... Zaraz. Już to w nawyk weszło, proszę Państwa. Mam druga raz. Tutaj, bo...
No.
I proszę Państwa, jeden raz pierwsza część powtórka, łącznik w drugiej tonacji i jeden raz trzecia część. Dwa razy, przepraszam.
Kadencja.
Tak samo jest w innym bardzo znanym oberku autorstwa wybitnego polskiego kompozytora muzyki ludowej Tadeusza Wesołowskiego, który znała pani na pewno.
O.
Tadeusz Wesołowski.
Z radia.
Z radia, brawo.
O, proszę.
Polska Kapela Ludowa Feliksa Dzierżanowskiego i zespół harmonistów Tadeusza Wesołowskiego.
Tak.
No.
Dwa najważniejsze zespoły obok Mazowsza, które uprawiały prawdziwy folklor polski.
O.
Tadeusz Wesołowski to był harmonista i akordeonista. Bardzo często grał w duecie na dwa akordeony. I proszę Państwa, skomponował oberki.
Pierwsza część, powtórka, ale tylko raz.
Dobra.
Łącznik i trzecia część.
No.
Łącznik i pierwsza część.
No.
Raz. A ja mam takie pytanie do Państwa. Czy ktoś z Państwa potrafi zatańczyć oberka?
No.
Ktoś potrafi zatańczyć oberka? Ta sztuka już dzisiaj umiera, ale na pewno Państwo w swojej młodości pamiętają właśnie ludowe oberki.
No.
Tak można oberka zakończyć. Dozwolone jest, żeby zakończyć na dominancie septymowej, to znaczy na akordzie przeciwległym do toniki wprowadzającym nas na tonację. Re, pam, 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 pam.
9.
I tak można urwać. Albo można też jechać, też tak można urwać.
No. Tak.
Dwa sposoby, ale nie wolno zakończyć na raz. Ten wstęp musi być na końcu.
A.
I to oddziela profesjonalistów od amatorów, którzy nie potrafią grać muzyki ludowej.
Najlepiej na... O, no to tak. No właśnie.
Proszę Państwa, ja potrafiłem grać dzięki mojemu wybitnemu mistrzowi, wybitnemu akordeoniście sceny, estrady, wesel, który całe życie tak zwany chałturzył, Tadeuszowi Kwiatkowskiemu.
O. Tak, tak.
Nazwisko to wielkimi złotymi zgłoskami powinno odbić się na kartach polskiej, proszę Państwa, historii, bo ten człowiek ma ogromny repertuar akordeonistyczny i być może będzie gościem.
No. O matko, no niech pani się nie denerwuje, no.
Zapraszam Panią, bardzo Pani korzystnie wygląda.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wszystkiego dobrego.
A tu nawet, no tak.
Zapraszam serdecznie. Chciałbym, żeby pani była tu blisko.
Blisko. A, jak mi miło.
Więc proszę Państwa, Tadeusz Kwiatkowski, mój mistrz, który przekazał mi technikę i umiejętności gry oraz ogromny repertuar, dzięki czemu stałem się jego jedynym uczniem, prawda, bo nie prowadził lekcji. No i proszę Państwa, będzie naszym gościem. Załatwię to, że przyjedzie. Będziemy wtedy grali na dwie kataryny, dwa akordeony.
Będzie bardzo ciekawe.
Będzie bardzo ciekawy, tak. Co chcę powiedzieć jeszcze o muzyce ludowej?
Tak.
Że wykazuje wiele podobieństw do muzyki ludowej, ta nasza, polska, innych narodów, na przykład Czech, Słowacji, Ukrainy, Białorusi i Rosji. Wykazuje również wiele analogii do muzyki krajów Europy Zachodniej, zwłaszcza to odnajdujemy w wątkach pieśni balladowych, czy też jeśli chodzi o składy zespołów instrumentalnych. Muzykę ludową tworzyli amatorzy, śpiewacy oraz instrumentaliści grający w zespołach na weselach i w innych sytuacjach obrzędowych, na zabawach czy podczas wypasu zwierząt, proszę Państwa. Tutaj używano muzyki do funkcji komunikowania się na odległość, na przykład sygnały, proszę Państwa. Chodziło o to, że wielkie pola, prawda, albo polowania i tak dalej. Tutaj rodziła się w takich okolicznościach ta muzyka ludowa. A chciałbym wspomnieć Państwu o takich wątkach w muzyce ludowej, które przeszły do muzyki popularnej. Czy Państwo sobie wyobrażają, że na początku wieku jeszcze XX czymś najbardziej popularnym, jeśli chodzi o muzykę ludową, co przetrwało nawet do lat 50., była wiązanka melodii swojskich, proszę Państwa, pana Osmańskiego, które nazywało się Kwiaty Polskie. I tam właśnie w tej wiązance mamy do czynienia z melodiami polskimi ułożonymi pięknie. Całej jej nie gram, bez nut, ale począteczek. I tam są polonezy, obertasy, oberki, różne takie właśnie figury, mazury i tak dalej. Proszę Państwa, ta wiązanka była popularna w latach 50. ubiegłego wieku. Kiedy nam się pora zdarza, pora zdarza, i ku temu czas, i ku temu czas, pijmy zdrowie gospodarza z gospodynią wraz.
Pijmy zdrowie gospodarza z gospodynią wraz. Pijmy zdrowie gospodarza i gospodyni, i gospodyni. Niech wyciągnie te pół litra, co chowa w skrzyni. Niech wyciągnie te pół litra, co chowa w skrzyni. Kiedy nam się pora zdarza, pora zdarza i ku temu czas, i ku temu czas. Bo przy szklance i Bogdance słodko spływa czas. Bo przy szklance i Bogdance słodko spływa czas.
Oj, to jest tak. Dobra głowa.
No bo mógłbym dalej grać, ale to nie o to chodzi. Tu pojawiła się, proszę Państwa, pieśń Toast. Od razu po tym wielkim polonezie, prawda, Karola Kurpińskiego, bo to trzeba powiedzieć, co to za polonez. Tak zwany polonez powitalny, proszę Państwa.
No tak.
No i tutaj w tej wiązance jest pieśń, którą w Polsce nie mamy nazwy na taką pieśń, to jest pieśń toastowa, można powiedzieć. Ale na przykład w Rosji mówi się na to pieśń zastolnaja, czyli taka, która jest śpiewana za stołem dla gości. Tam jest takie określenie. To była, proszę Państwa, kiedy nam się pora zdarza i ku temu czas. Więc tu mówię o tej funkcji muzyki ludowej. Takiej funkcji biesiadno, proszę Państwa, spotkaniowo, rodzinno, weselno i tak dalej.
No, no.
Proszę Państwa, gatunki, to jest bardzo ważne. Pieśń obrzędowa, dawniej wykonywane te pieśni były podczas ważnych wydarzeń na wsi, wesel, żniw.
No, była.
Pieśń obyczajowa, miłosna, zalotna, żołnierska, to też była pieśń ludowa.
No co?
Przyśpiewki towarzyszące melodiom tanecznym, ballady śpiewane przez dziadów wędrownych i pieśni nabożne śpiewane przy kapliczkach, prawda?
Mhm.
Przepraszam bardzo, ale o, bardzo pana przepraszam.
Pamiętają Państwo, nic się nie dzieje. Nie ma za co przepraszać. Proszę Państwa, jesteśmy ludźmi. Chcę powiedzieć, że pieśni nabożne śpiewane są przy kapliczkach, przy nabożeństwach majowych i czerwcowych, na pielgrzymkach i w innych sytuacjach pozaliturgicznych.
Mhm.
Teraz tak, zanim zacznę, powiem Państwu o właśnie soliście Kapeli Polskiej Ludowej Feliksa Dzierżanowskiego, Janie Ciżyńskim, pierwszym powojennym polskim piosenkarzu. To Państwu zaśpiewam i razem zaśpiewamy tę pieśń odnoszącą się do uprawy żniw, uprawy zbóż. A będzie to oczywiście Gęsi za wodą.
O.
Słynna melodia ludowa. Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, dziewuszko, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz.
No, bardzo fajna.
Czerwone jabłuszko po ziemi się toczy, tego chłopca kocham, co ma szare oczy.
Ładnie śpiewa.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz.
Pięknie, pięknie śpiewasz. Super.
Dzięki. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, Kujawiak, Kujawiaczek, chodźże, Maryś moja, chodź. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, Kujawiak, Kujawiaczek, chodźże, Maryś moja, chodź.
Dziękujemy bardzo ładnie. Pięknie, pięknie było.
Tym pierwszym powojennym piosenkarzem, o którym wspomniałem, był Jan Ciżyński, pan Jasio z Pragi, z Warszawy.
No. No.
Był bardzo wesoły, miał żonę Marysię i występował z naszymi koleżankami, kolegami w popularnych audycjach Polskiego Radia, nadawanych głównie w niedzielę o godzinie 12. Był to sygnał, kiedy wszyscy gromadzili się przy stole i sygnałem Polskiej Kapeli Ludowej Feliksa Dzierżanowskiego rozpoczynało
O. No. Chodź, chodź. O.
się niedzielne popołudnie.
No.
Chcę powiedzieć, że Feliks Dzierżanowski, urodzony w Rostowie na Danu, mieszkał w Grodzisku, tu w Wilanówku, te tereny znał bardzo dobrze, prowadził ognisko muzyczne, którego wychowankami są nasi koledzy.
No. No. A.
Między innymi mój profesor, który mnie uczył, Tadeusz Kwiatkowski.
O. No.
Proszę Państwa, tradycja ta została zachowana i ma swój ciąg cały czas. Również pan Dzierżanowski, zwany Dziadkiem.
O.
Ale nie o nim, tylko o Jasiu Ciżyńskim powiem Państwu, że on był, proszę Państwa, kompozytorem, śpiewakiem, autorem tekstów piosenek. Z zawodu był nauczycielem śpiewu, a karierę rozpoczął w 1937 roku, dzień dobry, czyli przed wojną.
O.
О,
O.
Od
Стася podnieś.
No.
repertuaru poważnego jako tenor liryczny występował i rozrywkowego w Polskim Radiu.
O.
Później był solistą Kapeli Ludowej Feliksa Dzierżanowskiego, z którą występował na koncertach estradowych i jarmarkach.
A де пані Яся є?
W 1938 roku dokonał pierwszych nagrań płytowych na płytach Syreny Rekord jako solista. Teraz zrobimy przerwę. W czasie okupacji hitlerowskiej uczestniczył w konspiracyjnych koncertach patriotycznych.
Aha.
Szczyt popularności przeżywał w latach 46-48, kiedy dokonał nagrań dla wytwórni Mewa w Poznaniu. Jako pierwszy w Polsce nagrał Czerwone Maki na Monte Cassino, które zaraz wybrzmią po krótkiej przerwie, a jeszcze wspomnę, że w 78 roku Polskie Nagrania wydały płytę z rekonstrukcjami jego nagrań Jana Ciżyńskiego z repertuarem ludowym pod tytułem Gęsi za wodą, które przed chwilą
O, widzisz, jak ładne to. Nie, nie będę robić nic. Mhm.
А де пані Яся є?
śpiewałem. I zapraszamy na chwilę przerwy.
Пані
Dobrze, dobrze.
Ми chcemy пані Ясі zapraszamy пані. Пані.